Słuchajcie, premier Tusk zainaugurował z W W W wielką pompą nową stronę internetową rządu. Ha, kosztowała niebagatela sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. No a kolega znajomego, a w zasadzie jego brat, kupił gotową, taką wypasioną na wszelkie możliwe sposoby stronę w U S A za sto dolarów. I ona bardzo ładnie hula. No ale strona premiera to nie jest zwykła strona. To jest taka strona stron. To jest najbardziej stronnicza, albo inaczej, e, najbardziej stronowa strona. Zbudowana z najlepszych dostępnych w całym internecie bajtów, sprowadzanych z najdalszych zakątków netu. Perełka architektury internetowej, te portale, ten interfejs po polsku międzymordzie, ten fryz premiera. No, jeszcze, słuchajcie, nie leżymy i stać nas na dobre strony. Premier trzydziestosiedmiomilionowego, ambitnego i dynamicznego narodu musi mieć jakąś dobrą stronę. No nie ma wyjścia. A ta nowa strona kancelarii premiera, no, ma wspaniałe właściwości terapeutyczne. Polecam, jak jesteś zdołowany, bo pensja niska, podatki wysokie, miednica emaliowana spadła nagle rano na posadzkę. Masz jechać P K P. Wejdź na stronę premiera. Tam jest tak dobrze. Ćwierkają ptaszki, trawka jest. A woda walczy o błękit z niebem rozgwieżdżonym w słoneczny dzień. Zawsze mają wydać z dwóch tysięcy. Kliknij choćby na e, realizację expose. O, co tu mamy? I zobaczysz, że wszystkie obietnice są albo zrealizowane, albo w trakcie realizacji. Cały czas na stronie panuje ciepły, weekendowy wieczór na Kazimierzu w Krakowie. Zaludniają się puby. No Karaiby internetu. Wejdziesz na stronę premiera, to nie będziesz chciał wyjść. Bo i po co?